Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dzisiaj przedstawiam montaż instalacji gazowej w Saabie. Jest to model dziewięć trzy z dwulitrowym turbodoładowanym silnikiem o mocy dwieście dziesięć koni. Auto zostało wyprodukowane w dwa tysiące siódmym roku. My dzisiaj zainstalowaliśmy tu instalację K M E NEVO. Pokażę teraz poszczególne podzespoły tej instalacji. Zaczniemy od reduktorka. Jest to reduktor A C Stack dwieście pięćdziesiąt. E, To jest, e, bardzo fajny reduktor, który utrzymuje swoją, e, termikę i jest stabilny ciśnieniowo. Tu mamy filtr fazy lotnej. Wtryskiwacze znajdują się pod osłoną. Tu mamy filtr fazy ciekłej, a elektronika gazowa została zamontowana tutaj. Tu mamy komputer, jest to NEVO. Przejdziemy do środka teraz samochodu, gdzie pokażę, w którym miejscu został zamontowany przełącznik gaz-benzyna. Przełącznik gaz-benzyna został zamontowany po lewej stronie pod kierownicą. Tutaj całkiem fajnie go widać. Oczywiście w aucie został zamontowany zbiornik w miejsce koła zapasowego o pojemności pięćdziesięciu pięciu litrów, z czego używalnego gazu będziemy mieli około czterdziestu czterech litrów, co pozwoli nam na przejechanie dwustu dziewięćdziesięciu kilometrów tym samochodem. A ten samochód tankujemy za pomocą wlewu, który znajduje się tutaj pod klapką, obok wlewu benzyny. Tutaj wiadomo, widać, że to jest wlew ukryty, więc dokręcamy specjalny adapterek, który umożliwia nam tankowanie samochodu paliwem gazowym na stacji benzynowej wyposażonej w paliwo gazowe. Eee, auto spala około trzynastu litrów benzyny, gazu będzie palić piętnaście litrów. Koszt przejechania jednego tysiąca kilometrów tym samochodem na benzynie jest to sześćset pięćdziesiąt złotych, na gazie trzysta, także na każde tysiąc kilometrów przejechanych na gazie tym autem zaoszczędzimy trzysta pięćdziesiąt złotych. Koszt instalacji do tego typu samochodu u nas w Energy to trzy tysiące złotych, w tym przypadku zwróci się po przejechaniu zaledwie osiem tysięcy pięćset kilometrów. Dziękuję bardzo, ode mnie to wszystko. Zapraszam do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych.